Musi być.
Czekaj, bo ja siekierki nie wziąłem.
Okej.
Widzowie, kto wygra? PanGor, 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 PanGor,
Bet Pan Gorekol.
Kodem Dravius y, y, pięćset złotych cashback.
PanGor, Gibbon. <laughs>
Wezmę siekierkę.
Ej, zróbmy kiedyś stronkę taką, ty, bez kitu, zróbmy kiedyś stronkę
Ej, ja nie walczę.
Do betowania.
Kloc S M P i będzie betowanko punktami.
To było dobre, no.
Kloc S M P. O, ale to.
Od razu pay per view.
Pay per view.
Jak to tak bez rozgrzewa? Dobra, on się nie rozgrzewa.
U mnie piszą, że Gibbon wygrał, oni piszą, że Gibbon wygrał.
Dobra.
No, ciekawe czemu.
Uuu, uuu.
U mnie tutaj, że PanGor, także.
Fanowsko, fanowsko.
Okrzyki gotowe, dobra, dobra. A, nie ma wychodzenia za klatki, niszczenia klatki.
Dobra. Odliczaj ktoś. Ale ring girl potrzebujemy, Natalia, wskakujesz.
Dobra.
<laughs>
Ale nago musisz być, o.
Ej, czekaj, jeszcze jednej rzeczy potrzebuję.
Wełnę?
Teraz? Nie, nie, nie.
Dobra.
Ja pierdzielę, jeszcze w takiej roli to mnie nie było. Dobra, już mam. Ale to po-, musicie mi pozwolić uciec, nie? Ja to wyjście zrobię.
To co, Gibbon, bierzemy te netherite'owe rzeczy.
Dobra.
<laughs>
To ja tak, muszę tabliczkę, że runda pierwsza.
I ostatnia.
Dobrze.
Dobra, B O trzy gramy.
Dobra, ktoś musi zrobić dźwięk dzwona i wychodzę.
Nie, krop... A, kropelki nie mamy, kurde.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ej, to ty nie skacz poza tym.
No, ustaw się! Nie ma rozgrzewania, nie ma rozgrzewania!
Ej, ej, ty! Co teren? Co teren ogarniasz?
Nie ma rozgrzewania!
Dobra.
Dobra, pompeczki, pompeczki.
Przysiady, przysiady. Ktoś, daj, ktoś daje dzwona, jak wyciągam tabliczkę. I sp-, jak wyciągam tabliczkę, to jest fight.
Dobra.
Dobra.
Przygotujcie się.
Ja, ja robię dzwona.
A.
O!
Dobra, dobra, są hity. Nie wiem, kto się...
Uwaga, uwaga.
A tu są na siekierki.
O, proszę państwa!
O, tutaj.
Ale hit teraz poszedł. Zapewne trzy serduszka zrobił.
Kurde, co jest na
Proszę państwa, proszę państwa!
Aaaa! Aaaa! Aaaa!
Tak jest!
Elo!
Testosteron wygrywa.
Lód jest mój!
Ale testosteron...
Łatwo!
No, no, no.